Hitowe starcie szóstej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy pomiędzy Lechem Poznań a Pogonią Szczecin. Przed pierwszym gwizdkiem minutą ciszy uczciliśmy pamięć poznańskich strażaków, którzy minionej nocy zginęli podczas akcji ratunkowej. Zaraz po pierwszym gwizdku pierwsza groźna akcja Lecha Poznań. Mikael Ishak sam na sam z Valentinem Cojocaru, ale bramkarz portowców górą. Jeszcze Afonso Sousa próbował, nic więcej z tej akcji jednak nie wynika. A Lech Poznań dopiero się rozkręca. Lech Poznań z kolejnym atakiem. Tym razem Kozubal do Sousy i z problemami. Dobra interwencja, kolejna dobra interwencja bramkarza Pogoni. Valentin Cojocaru miał mnóstwo pracy od samego początku tego spotkania. Teraz Kamil Grosicki. Grosik, świetne podanie w pole karne. No i próbował wykończyć tę akcję Kacper Łukasiak, ale Bartosz Mrozek także był na posterunku. Lech jednak jest częściej pod bramką Pogoni. Kolejna doskonała sytuacja. Tym razem strzelał Joel Pereira. Domagali się piłkarze Kolejorza odgwizdania rzutu karnego, ale nie było tutaj ręki Leo Borgesa. Lech nie zwalnia tempa, jest ono naprawdę niesamowite. Główka Antoniego Kozubala, która wyglądała dosyć niewinnie, ale widzimy, że piłka o centymetry minęła słupek. Wciąż 0-0, ale Joel Pereira dorzuca kolejną piłkę z prawej strony i znów Kozubal przegrywa pojedynek z Cojocaru. Minimalnie szybszy był bramkarz portowców. Sunie atak za atakiem gospodarzy, świetna piłka do Ishaka i ten mocno, ale wysoko ponad poprzeczką. Tym razem to Murawski dogrywał. Portowcy pod bramką Bartosza Mrozka są zdecydowanie rzadziej. Uderzał Kamil Grosicki z ostrego kąta i dobra interwencja bramkarza Kolejorza. Afonso Sousa z lewej strony boiska. Sousa w szesnastkę. Jest Mikael Ishak przed pole karne. Uderza Murawski. Jest jeszcze Kozubal i znów Cojocaru górą. Ależ fantastyczny mecz Valentina Cojocaru. Ile to już razy ratuje swoją drużynę, a trener Niels Frederiksen nie może uwierzyć, że jego drużyna wciąż bezbramkowo remisuje. Tuż przed końcem pierwszej połowy Benedykt Cech fauluje Afonso Sousę. Piotr Lasek pokazuje piłkarzowi Pogoni żółtą kartkę, ale po analizie VAR decyduje, że należała mu się kartka czerwona. Benedykt Cech opuszcza boisko i całą drugą połowę Pogoń musi grać w dziesiątkę. Jeszcze uderzenie z rzutu wolnego Pereiry i znów Cojocaru górą. To już fragmenty drugiej połowy. Afonso Sousa uderza, ale po raz kolejny Cojocaru jest na posterunku. To jednak nie koniec tej akcji. Dino Hotić posyła piłkę w pole karne. Mikael Ishak, Ishak lobuje Cojocaru, ale piłkę wybija z linii bramkowej Wahlqvist. Genialna interwencja Piłkarza Pogoni tym razem wyręczył Cojocaru na tablicy wyników wciąż 0-0, chociaż ten mecz jest tak niesamowicie intensywny i tyle tu jest sytuacji podbramkowych, że aż trudno w to uwierzyć. 54. minuta. Sousa gra z Hakansem i Sousa, Afonso Sousa z drugim golem w drugim kolejnym meczu. 1-0 dla Lecha Poznań. Kibice przy Bułgarskiej wreszcie się doczekali. Lech udokumentował swoją przewagę, grając 11 na 10. Tworzył kolejne sytuacje podbramkowe, ależ podanie Mikaela Ishaka. Jest Ali Golizadeh, Golizadeh, Ali Golizadeh! Pierwszy gol Persa w Ekstraklasie. Lech prowadzi z Pogonią już 2-0. Pięknie to zrobił Ali Golizadeh. W poprzedniej kolejce zaliczył śliczną asystę. Teraz zaczynał z ławki rezerwowych i popisuje się fenomenalną akcją. Jest 2-0, a Lech wciąż atakuje, Lech wciąż ma kolejne sytuacje, jeszcze Fiabema w ostatniej chwili może podwyższyć na 3-0 w doliczonym czasie gry, ale pudłuje po tym wyjściu Cojocaru na pustą bramkę. Nic tutaj się już nie zmienia. Lech Poznań grający całą drugą połowę z przewagą jednego zawodnika pewnie pokonuje Pogoń Szczecin 2-0 po absolutnie fenomenalnym meczu, w którym piłkarze obu drużyn oddali aż 30 strzałów. Intensywność tego spotkania była niesamowita. Lech Poznań dzięki temu zwycięstwu awansuje na pozycję lidera PKO Bank Polski Ekstraklasy. Kolejorz na pierwszym miejscu, Pogoń na pozycji siódmej. Lech Pogoń 2-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.